Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym filmiku. W tym filmiku chciałabym Wam polecić również suplement do picia oraz do łykania. Suplement do picia, ten składnik, ten pierwiastek, bo to jest pierwiastek, najlepiej wchłania się w postaci cytrynianu magnezu. Najgorzej tlenek magnezu. Można go pić i pić i wchłonie się tylko 10-15%. A cytrynian wchłania się w ponad 95% do organizmu. <clears throat> Pierwszy suplement, który chciałam Wam polecić, to jest Peptimag. Peptimag to jest taka nazwa magnezu, kompozycji suplementu. Peptimag. Dlaczego Peptimag? Bo są tutaj peptydy kolagenu rybiego. Jest tutaj również <clears throat> magnez jako podstawowy składnik. W jednej porcji, jednej takiej saszetce jest 250 mg magnezu. Kolagen rybi z groszkiem, który nadaje słodki smak dla tego suplementu. To jest 100 mg w jednej porcji. Jest tutaj również cynk 7 mg, witamina B6, która wspomaga wchłanianie magnezu, oraz miedź, 1 mg miedzi. Peptimag. Co Wam mogę jeszcze powiedzieć? Jeśli czujecie drganie powieki, jesteście nerwowi, spięcie, czujecie skurcze łydek, warto zacząć suplementację magnezem. A najlepiej wchłanialny jest magnez rozpuszczalny. Także taki magnez, przepraszam, taki magnez, on jest rozpuszczalny w saszetkach. Otworzę go tutaj przy Was, pokażę Wam te saszetki. Nie rozpuszczę, bo nie mam wody. W każdym suplemencie jest książeczka z opisem i korzyściami, jakie są z picia właśnie suplementów. Jest w takiej pięknej niebieskiej saszetce. Taką saszeteczkę pijemy raz dziennie. Przeczytajmy tutaj, jakie są korzyści ze suplementacji magnezem. <laughs> Peptimag, tak, Peptimag, bo tutaj są również peptydy. Już Wam mówię.
Tak jak już wspomniałam, jest tutaj cytrynian magnezu i mleczan magnezu. Tutaj już jest bardziej doprecyzowane. W tak dobranych proporcjach są świetnie wchłanialne przez organizm w jelicie cienkim i łagodne są, jest łagodny dla żołądka. Nie wiem, czy wiecie, ale nadmiar magnezu, jak przedawkujecie albo weźmiecie na czczo, działa przeczyszczająco. Także to też jest ważne, żeby ta postać tego magnezu była korzystna dla układu pokarmowego. No i tak, magnez przyczynia się do zmniejszenia uczucia zmęczenia i znużenia. Pomaga w utrzymaniu równowagi elektrolitowej. Przyczynia się do utrzymania prawidłowego metabolizmu energetycznego. Pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego. Pomaga w prawidłowej syntezie białka. Pomaga również w utrzymaniu prawidłowych funkcji psychologicznych. Magnez jest zaburzone jest wchłanianie magnezu przy dużych ilościach pitych kaw. Także nie to, że kawa wypłukuje magnez, tak jak mówią powszechnie wszędzie w reklamach. Kawa blokuje wchłanianie magnezu. Magnez również pomaga w utrzymaniu zdrowych kości, pomaga w utrzymaniu zdrowych zębów. Pomaga również, odgrywa ważną rolę w procesie podziału komórek. I tutaj dodatkowo jest witamina B6 w proporcji, <clears throat> w jednej porcji, w jednej takiej saszetce jest 1,4 mg witaminy B6. Pomaga w prawidłowej syntezie cysteiny. Przyczynia się do utrzymania prawidłowego metabolizmu energetycznego również. Pomaga w utrzymaniu prawidłowego metabolizmu homeocysteiny. To też jest bardzo ważne. Wspomaga układ nerwowy oczywiście. Pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu odpornościowego. Zmniejsza uczucie zmęczenia, znużenia, przyczynia się do regulacji aktywności hormonalnej. Ważne u kobiet, tak? Bo kobiety szczególnie mają problemy z hormonami. Jest tutaj również cynk w jednej porcji 7 mg, a jest cynk chelatowany w postaci diglicynianu cynku. Zapewnia mu najlepszą przyswajalność.
A chodzi tu o przyswajalność głównie, tak? Bo jak łykniesz, się nie przyswoi, to nic nie pomoże taki suplement. <clears throat> Cynk pomaga w ochronie komórek przed stresem oksydacyjnym. Przyczynia się do utrzymania prawidłowego metabolizmu kwasów tłuszczowych oraz makroskładników odżywczych. Pomaga zachować zdrową skórę, zdrowe włosy i paznokcie. Oczywiście. Pomaga również w utrzymaniu prawidłowej płodności i prawidłowych funkcji rozrodczych, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. <clears throat> Pomaga w utrzymaniu prawidłowego poziomu testosteronu we krwi. Cynk pomaga w utrzymaniu zdrowych kości. Pomaga w utrzymaniu prawidłowych funkcji poznawczych. Przyczynia się do utrzymania prawidłowego widzenia. Także jeśli masz pogorszenie wzroku, spróbuj suplementować się cynkiem, cynkiem organicznym oczywiście. Ewentualnie suplementem, który zawiera wszystkie te składniki, <coughs> Peptimagiem. Jest tu również miedź. Miedź jest schelatowana w postaci diglicynianu miedzi, co zapewnia jej najlepszą przyswajalność. Miedź przyczynia się do utrzymania prawidłowego metabolizmu energetycznego, pomaga w utrzymaniu prawidłowej pigmentacji skóry i włosów, przyczynia się do prawidłowego transportu żelaza w organizmie. Bardzo dużo ludzi ma niedobory żelaza i anemię. A co może być przyczyną złego wchłaniania? Niedobór miedzi w diecie. Jest tutaj również kolagen liofilizowany. Co tu dużo mówić o kolagenie? Pomaga na nasze tkanki, tak? Tkanki łączne. Kolagen jest białkiem, który stanowi budulec skóry, macierzy chrząstki, no i tkanki łącznej, tak? Surowiec jest pozyskiwany ze skór rybich. Ryba ma najbardziej zbliżoną postać kolagenu do kolagenu człowieka. Dlatego chciałabym Wam polecić ten oto suplement. I szybka polecajka. Witamina C codziennie powinna być w naszej diecie.
Również działa na odporność. Witamina C również pomaga we wchłanianiu kolagenu, wchłanianiu żelaza. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Jest z naturalnych ekstraktów pozyskiwane. Jest tutaj ekstrakt z dzikiej róży, która ma najwięcej witaminy C, ekstrakt z rokitnika, z bambusa standaryzowanego i ekstrakt z aceroli. Jest jeszcze diosmina i hesperyna. To jest w kapsułkach, jest 30 kapsułek. W tym drugim suplemencie magnez jest 30 saszetek. Także taka kuracja miesięczna. Dlaczego taka kuracja miesięczna? Ponieważ są to składniki pochodzenia naturalnego i takie suplementy mają krótszą datę przydatności. Dlatego warto stosować składniki pochodzenia naturalnego, które wchłaniają się na najwyższym poziomie, a nie jakieś suplementy z supermarketu, <laughs> które, powiem, nie kupuję takich suplementów, nie stosuję i nie polecę takich suplementów. Tyle z mojej strony, także zapraszam Was i polecam suplementację sprawdzonymi preparatami. Są tutaj również na stronie firmy są badania naukowe potwierdzające skuteczność. Również jest wydany album efektów. Ludzie, którzy stosują te suplementy, kosmetyki czy kolorówkę, te wszystkie opinie zostały zebrane i opublikowane w albumie. Zapraszam i polecam.